Mama Mu na zjeżdżalni. Był ciepły letni wieczór. Krowy żuły trawę, wylegując się na pastwisku. Wszystkie z wyjątkiem mamy Mu, która stała za brzozową kępą i patrzyła w kierunku jeziora. Słońce pomału zachodziło, a z nad brzegu słychać było pluskanie i śmiech dzieci bawiących się w wodzie. Szast, prast, bum, przyleciał pan Wrona. Cześć, panie Wrono, jak dobrze, że jesteś, przywitała go mama Mu. Cześć, mamo Mu, co tym razem? Zobacz, widziałeś? Owszem, odparł pan Wrona. Widziałem już niejedno. Mama Mu zamachała rogami i wskazała przed siebie. Zjeżdżalnia! Na brzegu postawili zjeżdżalnię. I co z tego? Parsknął pan Wrona. Cały dzień tu stoję i obserwuję dzieci, tłumaczyła mama Mu. Jak one wesoło się bawią, panie Wrono. O, zbierają się do domu. Mama Mu nie mogła ustać w miejscu, aż podskakiwała z podekscytowania. Panie Wrono, teraz nasza kolej. Nie ma mowy, zaprotestował pan Wrona. Jak to? Zdziwiła się mama Mu. Jesteś krową, mamo Mu. Jednak postawiono zjeżdżalnię tutaj, przy pastwisku dla krów, zauważyła mama Mu. Nie możesz zaprzeczyć, panie Wrono. Kra, to z myślą o dzieciach. Dzieciach, które się tu kąpią i lubią sobie zjeżdżać. To dla nich postawiono tą zjeżdżalnię, a nie ze względu na pastwisko. Czy jesteś w stanie to pojąć? Podejdźmy bliżej, powiedziała mama Mu. I zdecydowanym krokiem ruszyła w kierunku zjeżdżalni. Dzwonek u jej szyi rozhuśtał się i rozdzwonił. Pan Wrona pofrunął za mamą Mu. Podejść można, a owszem, ale nawet nie myśl o zjeżdżaniu. Ta zjeżdżalnia jest za wąska dla krowy i krowy nie utrzyma. A do tego ta drabina, nie wgramolisz się na nią.
Mama Mu stanęła pod zjeżdżalnią i spojrzała w górę. Jaka wąska, jaka wysoka. A co byś powiedział, panie Wrono? Zaczęła główkować. Tylko mnie nie proś o podsadzanie, wykrzyknął pan Wrona. Nie mam najmniejszego zamiaru cię podsadzać. To wykluczone. Wrona nie może podsadzać krowy. Nie ma siły. Mama Mu popatrzyła na niego z sympatią. Nie masz siły. Biedaczysko. Co, ja nie mam siły? Zawołał pan Wrona. Co jak co, ale siły to mam akurat co niemiara. Poderwał się i z wielkim impetem zaczął pchać mamę Mu w górę po drabince. Rozległo się sapanie i rozdzwonił się dzwonek. Mama Mu w mgnieniu oka znalazła się na szczycie zjeżdżalni. Ojejku! Wykrzyknęła mama Mu. Jestem na górze! Błyskawiczna akcja, panie Wrono. Ty to jesteś silny. W odpowiedzi usłyszała tylko głośne sapanie dochodzące spod zjeżdżalni. Dziękuję, panie Wrono, powiedziała mama Mu. Jak miło z twojej strony. Lekko zmachany? Pan Wrona nic nie odpowiedział. Nadal sapał i ciężko dyszał. Mama Mu znajdowała się na samej górze. Zjeżdżalnia okazała się wąska i niezbyt stabilna. Mama Mu musiała kurczowo trzymać się poręczy. Wiatr rozwiewał jej grzywkę. Gdy spojrzała w dół, zakręciło jej się lekko w głowie. Oj, prawie bym spadła, powiedziała mama Mu. Po cichu sama do siebie. Ale wysoko. Brrr, mu. Trudno tu na górze utrzymać równowagę. Jak dzieci sobie radzą? Prawda, mają tylko po dwie nogi, a ja mam cztery, więc moje nie do końca się tu mieszczą. Zawołała. Zobacz, panie Wrono, no popatrz.
Pan Wrona nadal leżał na ziemi. Zjeżdżaj! Machnął na nią skrzydłem. No, ale musisz patrzeć, odkrzyknęła mama Mu. Jeśli nie będziesz patrzeć, to jaki jest sens, żebym zjeżdżała? No dobra, patrzę, odparł pan Wrona. Mama Mu pochyliła się do przodu i spojrzała w dół na zjeżdżalnię. Ale wąsko, czy zmieści mi się pupa? Zjeżdżaj już, niecierpliwił się pan Wrona. Na samym środku jest jakieś takie wybrzuszenie, zauważyła mama Mu. Nie brałam tego wcześniej pod uwagę. Jedź! Ktoś może nadejść w każdej chwili. No i dobrze, będę miała większą widownię, ucieszyła się mama Mu. Kra, właśnie tego się najbardziej obawiam. Mama Mu wreszcie zebrała się na odwagę. No, to zjeżdżam, panie Wrono. Zjeżdżam, już. Mu. Raz, dwa. Mama Mu zamknęła oczy, odchyliła się do tyłu i zaczęła się powoli zsuwać. Ale od razu podciągnęła się z powrotem. Mu, panie Wrono, zawołała, czy mógłbyś sprawdzić, jak głęboka jest woda tam, gdzie do niej wpadnę? Nie ma mowy. Cały się pomoczę. Pan Wrona był zły i zniecierpliwiony. No tak, to zrozumiałe, że nie chcesz się pomoczyć. Chodziło mi tylko o... Mama Mu znowu mówiła do siebie. Tylko o to, żebym nie spadła na ogon, bo to bardzo boli. Jedźże! Krzyknął pan Wrona. Tak, panie Wrono, oczywiście. Już, już, już za chwilę. W tej chwili! Wrzasnął pan Wrona. Mama Mu ponownie zsunęła się ociupinkę. Siedziała teraz z wyciągniętymi do przodu nogami i ogonem sterczącym z tyłu jak drut. Tym razem miała oczy szeroko otwarte. Mu. Raz, dwa, trzy. Zamachała rogami. Juhu! Patrzcie na mnie!
Ponad jeziorem zadudniło i rozległ się dziwny, metaliczny trzask. Mama Mu wpadła do wody z ogromnym pluskiem, cała roześmiana. Mama Mu odwróciła się i popatrzyła na zjeżdżalnię. Co to? O nie! Zobacz, panie Wrono. Pan Wrona wziął się pod boki. No, jest na co patrzeć. Mama Mu podniosła się z wody. Zjeżdżalnia się rozprostowała, powiedziała powoli. Kra, nie mówiłem? Jest zupełnie prosta, panie Wrono. Przecież mówiłem, mówiłem. Mówiłem od samego początku. Nie słyszałaś, jak mówiłem? Mama Mu bardzo posmutniała. Zjeżdżalnia sterczy w powietrzu. Dzieci, panie Wrono, co z dziećmi? Dzieci nie będą mogły zjeżdżać. Z rozprostowanej zjeżdżalni, zawołała. Woda kapała jej z uszu. Rogi oklapły. Trzeba było pomyśleć o tym wcześniej, odparł pan Wrona. Ja akurat słyszałem, jak to mówiłem. Wymyśl coś, panie Wrono, poprosiła mama Mu. Pan Wrona odwrócił się do niej plecami. Niemożliwe. Nic nie da się zrobić. Żadne dziecko już z tej zjeżdżalni nie zjedzie. Żegnaj, zjeżdżalnio. Ależ Mu, jakie to straszne. Ja naprawdę nie chciałam. Mama Mu usiadła na trawie i kiwała bezradnie głową. Łatwo się jej nie naprawi. O nie, odrzekł pan Wrona. Chodził tam i z powrotem przed mamą Mu. Pokazywał coś, wymachując skrzydłami. Odzyskiwał siły. To napraw ją. Trudno, odparła mama Mu. Masz talent do wymyślania skomplikowanych rozwiązań. Pan Wrona wyprostował się, odchrząknął. Dobrze, zastanowię się, ale musisz siedzieć cicho. Mu. Cicho, pan Wrona myśli.
Pan Wrona zmarszczył czoło i chodził w kółko, ze skrzydłami splecionymi na plecach. Trzeba będzie ją podnieść przy pomocy dźwigu. Wielkiego dźwigu. Pod spodem podstawi się podnośnik, a do tego dwa ogromne kafary, żeby uderzały z obu stron, mówił do siebie pod dziobem. Położył się na ziemi, założył skrzydła pod głowę i zamknął oczy. Mu, wymyśliłeś coś? Już wiesz, co zrobić? Zapytała mama Mu. Nie, tylko sobie odpoczywam. Mama Mu nagle wpadła na pomysł. Wiesz co? Pomyślałam, że... Ciii, odpoczywam, syknął pan Wrona. Wciąż miał zamknięte oczy. A gdyby tak... Mama Mu spróbowała jeszcze raz. Cicho! Pan Wrona myśli. Pan Wrona zaczął rysować na piasku i wypisywać różne cyfry. Helikopter, zawołał. Z helikoptera zrzuci się dwa przeogromne ciężary. Na środku zjeżdżalni znowu powstanie wybrzuszenie. Za plecami pana Wrony rozległ się nagle ogromny, przeraźliwy łomot. Odgłos wyginanej blachy. Pan Wrona był jednak tak zaaferowany rysowaniem, że nic nie słyszał. Dwa helikoptery to jeszcze lepszy pomysł. Mama Mu podeszła do pana Wrony. Stanęła przed nim na tle zachodzącego słońca. Promienie podświetlały całą jej sylwetkę. Cień padł na pana Wronę. Odwróć się, panie Wrono, poprosiła mama Mu. Cicho, krowo, myślę. Już gotowe, powiedziała mama Mu łagodnym głosem. Wrona wybałuszyła oczy. Zjeżdżalnia wygląda najnormalniej w świecie i błyszczy w słońcu. Co takiego? Niech mnie pióra biją. Naprawiona?
Zjeżdżalnia dostała porządnego kopniaka. Wierzgnęłam tylnymi nogami i odgięła się z powrotem, powiedziała mama Mu. Pan Wrona stał bez ruchu. Ależ tak nie wolno, zaprotestował. Opadły mu skrzydła. Najważniejsze, że na środku znowu jest wybrzuszenie. Tak jak być powinno, odparła mama Mu. Tylko że właśnie przed chwilą udało mi się wymyśleć wybitnie skomplikowane rozwiązanie, powiedział pan Wrona. A ty ot tak sobie podchodzisz i dajesz kopa. To zbyt proste. Zero polotu. Po co tu siedzę i myślę, skoro ty możesz podejść i dać kopniaka? Nic tu po mnie. Wracam do domu. Na razie. Szast, prast, fru. Pan Wrona odleciał. Na razie, rzuciła za nim mama Mu. Mama Mu westchnęła, ale nie usłyszał tego, bo już dawno był we Wronim lesie. Mama Mu westchnęła. Gdy dzieci zjeżdżały, tak się wesoło bawiły, że i ja chciałam spróbować. Nie było przecież moim zamiarem wyprostować zjeżdżalni. Ale teraz już wszystko działa jak trzeba. Jutro dzieci znów będą się mogły na niej bawić. Mama Mu siedziała na brzegu i patrzyła, jak słońce chowa się za lasem po drugiej stronie jeziora.